Ok, chciałem dokończyć to kolokwium, do którego wczoraj przysiadłem i co zrobiłem? Zrobiłem zadanie pierwsze, zrobiłem drugie A, ale źle oszacowałem, także tu bym stracił punkty, źle oszacowałem tą nierówność. Mianowicie zawsze szacujemy przez większy czynnik pod tym pierwiastkiem i przez nieuważność. Oczywiście to, co napisałem wczoraj, to było coś takiego, że to jest większe równe niż 1 trzecia plus 1 przez n do n tej. To nie jest prawda, to nie jest prawdziwa nierówność. Prawdziwą nierównością jest to, bo 1 druga odjąć 1 n jest większa. Więc ta nierówność jest prawdziwa, to dąży do 1 drugiej. Dwa w zasadzie te czynniki, a tutaj mamy coś takiego. I to też dąży do 1 drugiej, czyli granica to 1 druga, a nie 1 trzecia. Ok, ale zasada była ta sama. I teraz, aha, zrobiłem jeszcze zadanie trzecie. I teraz zastanawiam się, nad czym chcę pomyśleć. Czy myśleć nad tą granicą, która wydaje się trochę skomplikowana, nad czwartym czy nad piątym. Czwarte tu by wynikało tak naprawdę, o, mam już skopiowane, to znaczy dla dużych n 1 plus 1 przez n do n tej jest jak e. No i z założenia naszego zadania dla dużych n jest też tak, czyli 1 plus 1 przez n dla dużych n, mówię cały czas jesteśmy przy dużych n, byłoby tak, czyli 1 byłoby bliskie an dla dużych n. Czyli faktycznie intuicja jest taka, że an miałoby granicę 1, bo to się dzieje dla dużych n, byłoby bliskie jedynki. Jakbym to zapisał, limes n dąży do nieskończoności, że e to jest to. Z zadania wiemy, że e to jest to, an przez n do n tej. Czyli jakbym tak trochę przekształcił, trochę bez sensu może, ale lepiej to będę widział, n przez an i to do n przez an i to do potęgi an tej. I jeśli, tu zapiszę, że jeśli n przez an dąży do plus nieskończoności, czyli jeśli te rzeczy dążą do plus nieskończoności, to wtedy to dąży do e. Czyli z ciągłości funkcji e do x mamy, że to by było e do limes n dąży do nieskończoności an.
Przy tym warunku, jeśli byłoby tak. Jeśli byłoby tak, to wówczas miałbym taką równość. To z tego by wynikało, że e do limes an to e, czyli limes an to faktycznie 1. Ale to tylko przy tym, że an jest rzędu mniejszego niż n. Rzędu mniejszego niż n. Rzędu mniejszego niż n. Ok, a co jakby było rzędu większego niż n, to to by nie mógłbym napisać tej równości. Gdyby było rzędu większego niż n. No właśnie, to co jak an przez an nie dąży do nieskończoności, tylko dąży do jakiejś granicy g. Powiedzmy rzeczywistej dodatniej, bo an były dodatnie, czyli to dąży do jakiejś liczby rzeczywistej g. Ewentualnie do zera, ewentualnie do zera. Czyli g należałoby do takiego przedziału. Czyli co jeśli an dąży do g jakiegoś? Czyli dla dużych n, n przez an jest bliskie g, czyli an jest bliskie n przez g. N przez g, czyli wówczas limes n dąży do nieskończoności 1 dodać an przez n do n tej, to dąży do g, an jest bliskie, to dąży do 1 przez g w zasadzie, do 1 przez g, to jest obojętne, to dąży do 1 przez g. G było dodatnie, czyli to jest 1 plus coś dodatniego do n tej, czyli to jest nieskończoność, czyli to jest nieskończoność. A w zadaniu mówiliśmy, że to ma być e, a nie nieskończoność, czyli nie może być tak, że n przez an dąży do jakiejś liczby g, bo to tutaj mamy, żeby to zapisać formalnie.
Przy tym warunku mamy tak, mamy odpowiedź, że tak. Tak, AN dąży do jedynki. Ale chcę zapytać jeszcze, co jak ten warunek nie jest spełniony, bo nikt nie powiedział w zadaniu, że on musi być spełniony. Więc jeśli to by dążyło do, nie do nieskończoności, czyli dążyłoby do jakiejś liczby g, która należy od 0 do plus nieskończoności, bo AN są dodatnie, także to by miało jakąś granicę, to to by znaczyło, że z tego założenia wynikałoby wówczas, że to dąży do plus nieskończoności. No ale w zadaniu było, ale limes 1 dodać an przez n do n, tej miało być e, co nie jest plus nieskończonością, czyli czegoś takiego nie może być. Czyli n przez an nie dąży do żadnej g liczby rzeczywistej dodatniej suma 0. A skoro nie jest tak, no to musi dążyć do nieskończoności, czyli musi być to, czyli limes an musi być 1. Tak bym to uzasadnił i myślę, że to czwarte byłoby zaliczone. Także ja pozwolę sobie je podkreślić, że to jest ok, zrobione jako ok. Dla mnie brzmi ok ten dowód. No i zająłbym się jeszcze tym podpunktem B może stąd zadania drugiego, bo on też wygląda ciekawie. Zadanie drugie, podpunkt B. A jest zrobione. A jest zrobione i podpunkt B wygląda tak. Mamy e do 1 przez pierwiastek z n odjąć 1, suma 1 przez pierwiastek z k od k równego 1 do n. No i co ja wiem, że e do x w przybliżeniu dla małych x to jest jak 1 plus x. Dla małych x. U nas moim x jest 1 przez pierwiastek z n, czyli to jest małe, bo n jest duże. Tu wszystko mówimy mówimy zawsze nasze rozważania przy założeniu, że n jest duże, no bo liczymy granice przy n dążącym do nieskończoności, więc interesuje nas, co się dzieje dla dużych n. Dla dużych n i nasze x jest małe, czyli e do 1 przez pierwiastek z n odjąć 1 jest jak 1 przez pierwiastek z n. Czyli dla dużych n Dla dużych n mamy, że to jest taka intuicja na razie. Formalnie to za chwilę też wszystko napiszemy. Dla dużych n to się zachowuje jak 1 przez pierwiastek z n. K równe 1n, 1 przez pierwiastek z k. I może twierdzenie Stolza, a zobaczymy, jak to się zachowuje dla dużych n. Jeśli istnieje, a to mogę zapisać jeszcze tak, żebym też lepiej to widział, jak tu zastosować twierdzenie Stolza przez pierwiastek z n, to jest ciąg w mianowniku i on monotonicznie dąży do plus nieskończoności, także jest ok. AN przez BN, BN monotonicznie dąży do plus nieskończoności, także pierwsze założenie twierdzenia Stolza jest spełnione. Drugie, jeśli istnieje taka granica AN odjąć AN odjąć 1 przez BN odjąć BN odjąć 1, czyli limes n dąży do nieskończoności 1 przez pierwiastek z n dzielone przez pierwiastek z n odjąć pierwiastek z n minus 1, jak pomnożę przez sprzężenie, limes n dąży do nieskończoności 1 przez pierwiastek z n, n odjąć n plus 1 razy pierwiastek z n dodać pierwiastek z n odjąć 1, no to granicę mamy limes n dąży do nieskończoności, to jest 1, to jest 1 dodać pierwiastek z 1 odjąć 1 przez n, czyli 2. Czyli dla dużych n to z kolei zachowuje się jak 2. Czyli wiem, że granicą tego jest 2. Granicą tego jest 2. Granicą tego jest 2. Jak to pokazać? To jest intuicja na razie, nie? To jest na razie intuicja. Chociaż spotkałem się w książce Fichtenholza z takimi uzasadnieniami granic. Także myślę, że to by tak bym to zostawił, takie uzasadnienie. Takie uzasadnienie. Chyba że jakoś chciałbym ograniczać tą sumę na... Wiem, że zachodzi taka nierówność, że suma 1 przez pierwiastek z k od k równego 1 do n jest mniejsza niż 2 pierwiastki z n. I to jest ok wtedy, bo to można indukcyjnie pokazać dość łatwo. Dla n równego 1 mamy 1 przez pierwiastek z 1 jest mniejsze niż 2 pierwiastki z 1, co jest prawdą. Załóżmy, że dla pewnego n Dla pewnego n zachodzi. No to sprawdźmy, co jest dla n plus 1, k równego 1. Z założenia indukcyjnego mamy coś takiego. Plus 1 przez pierwiastek z n plus 1 miałoby być mniejsze niż 2n plus 1. To miałoby być. Jeśli jest tak, to mamy udowodnione na mocy indukcji, więc mnożę przez n plus 1, to mam 2 pierwiastek z n kwadrat plus n dodać 1 mniejsze niż 2 n plus 1. Czyli 2 pierwiastki z n kwadrat plus n miałoby być mniejsze niż 2n plus 1 do kwadratu, czyli 2n kwadrat plus 2n kwadrat plus 2n mniejsze niż 4n kwadrat plus 4n plus 1. To jest prawdą. Czyli takie coś zachodzi. Fajnie, jakbym znalazł ograniczenie jeszcze z drugiej strony, bo wtedy bym skorzystał z nierówności, z twierdzenia o trzech ciągach, ale póki co mogę napisać, że to jest mniejsze niż e do 1 przez n, no, że to jest mniejsze niż e do 1 przez pierwiastek z n odjąć 1 razy 2 pierwiastki z n. No a to jest równe 2 razy e do 1 przez pierwiastek z n odjąć 1 przez 1 przez pierwiastek z n, co dąży do jedynki, czyli to dąży do dwójki. Czyli wiemy na pewno, że to jest mniejsze od dwóch. Że to jest mniejsze od dwóch. Jeśli udałoby się pokazać, że to jest rosnące, co może nie być łatwe, teraz pytanie, no pozostaje pytanie, czy bawić się w to, czy bawić się w to, co piszę od tego miejsca w dół, czy bawić się w takie rzeczy, żeby to tak precyzyjnie uzasadniać, czy nie zostawiłbym to właściwie tak, jak tutaj to uzasadniłem w tym miejscu. Twierdzenie Stolza i że dla dużych n mamy takie rzeczy i mamy granicę 2. Czemu chcę to zostawić? Bo nie znam ograniczenia z dołu na to.
Chyba tak zrobię. Dobra, czyli powiedzmy, że to zadanie podpunkt B zrobiłbym właśnie tak jak napisałem, bez tego tutaj, bez tej części. No i nad piąte pomyślę nad nim później, żeby ten filmik nie trwał zbyt, zbyt długo.